Witajcie, witajcie, to znowu ja, Tomcio Cox, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Fortnite na kanale. Dzisiaj se polecimy, e, no, dzisiaj se polecimy trzy gierki i zobaczymy, jak one pójdą, bo zazwyczaj one idą, jakoś zazwyczaj idą źle. No ale dzisiaj zobaczymy, jak to będzie wyglądać, zobaczymy, ja mam dzisiaj zero stresu, no stress i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to wszystko wygląda. A wy, jeśli jeszcze nie zostawiliście subskrypcji ani łapeczki w górę, to warto zrobić, warto zostawić, bo wbijamy siedemset dziesięć subskrypcji na kanale. Nie jest to, widzowie, trzy subskrypcje zostały. Trzy subskrypcje zostały, więc naprawdę, naprawdę warto to zasubskrybować i warto... No i warto po prostu być na tym kanale, bo tu się różne rzeczy dzieją i zawsze warto wbić. A my rozpoczynamy na k-, e, będziemy lecieć na karkołomne, e, jak to się nazywa? Kar-, karło, karkołomne koleje. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i lecimy, lecimy z koksem. Dobra, nie ma, nie ma żartów. Nie ma żartów. Nie ma żartów, nie ma jaj. Nie stresujemy się. Tomcio, pamiętaj. Lecimy na karkołomne koleje, czy jak to się tam zwie. O, pociągi już tam jeżdżą. Pięknie. I lecimy pięknym busem. Święta, święta. I po świętach, jak to się mówi. Energicznie. Dobra, lecimy. Spadamy jak najszybciej. Ja sobie zmieniłem plecaczek, żeby troszeczkę być mniej rozpoznawalnym. Wczoraj jak grałem, tak wieczorkiem chciałem nagrywać końcóweczkę, ale wiedziałem, że to nie wyjdzie po prostu. Zakończyłem w top pięć, więc dzisiaj zobaczymy, jak dzisiaj się to zakończy, bo dzisiaj, mówię, no stress. Może nie, może nie zeżre mnie tak wszystko. Dobra, mam pierwszą broń, szybką i wolną, więc szybką i wolną. Jak ktoś tak mówi, to top. To normalnie top, tu nic nie ma, oprócz owoców. No ale owoce na razie można, o, grzybki są. Dobra. No lepsze te... Tu, tu jakaś broń jest, czy tylko... Broń jest, dobra. Przyda się.
O, prezencik. Nie, co to jest? Karta? Prezent. Warto też go wziąć. No, wy też taki prezent możecie dostać. Oczywiście wbijając na Instagrama, za, zasubsk-, zaobserwować mnie i wbicie ee, do mnie napisać, to też ode mnie prezencik taki na święta dostaniecie. Warto i warto naprawdę to zrobić. A mamy potkę pięćdziesiątkę. Przyjemnie. Tam się nawalają. Tam się tuką. Napijemy się. Albo nie, czekaj jeszcze. Czekaj, nie, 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 nie. Kurde, wypił już. Nie, nie wypił. Nawet jej nie wziął. Nice. Dobra, czekajcie, bo tam się tuką. Trzeba skorzystać, jak to się mówi. Gdzie oni są? Kurde, czy ja chcę mu temu gościowi plecy robić? Żebym ja zaraz jeszcze nie oberwał. Bo ja też mogę oberwać. Bo oni strzelają. Dobra, leży. Jakiś notates. Kurczę, ten też mnie już sobie. Dobra, ja uciekam stąd. Ja stąd uciekam. Ja uciekam stąd, szczerze powiedziawszy. Au. Dobra, to mnie bolało. Oni chyba nie umieją drzwi otwierać. Jednak umią, jednak umią. Jednak umią, ale unik zrobiłem. Ale unik. Dobra, jeden, jednego mniej. Dobra, drugi też mniej. Dobra, jest spokój. Jest spokój, cisza. Będzie lepsza broń? Nie, to jest taka sama, dobra. Tu są te beczki, bardzo dobre, podoba mi się to. Jest git. No ale jeden kill jest, to jest najważniejsze. Dobra. Ulepszeni. Będą grzybki? Jest grzybek, nice, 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 nice. Jak są grzybki, to jest git. Gdzie jest, gdzie jest ten grzybek? Tu, dobra. I pięćdziesiątkę bierzemy. I lecimy dalej. To jest pompa. O. Takim teraz sposobem można grać. Dobra. Idziemy zobaczyć, co ten typo miał ciekawego. Gdzie jest skrzynka? Leg- legendarna skrzynka. Nice. No skocz tu. Co jest? Dobra, nice. Pięknie. O, jest, są pięćdziesiątki. Powtórz! Dobra. Eee, lecimy dalej, widzowie. Mm. To jest kamera.
Już jej nie ma. Okej. Ale jest snajperka. Znaczy taka półsnajperka, ale ja... Czy tam typa widziałem przypadkowo? Myślałem, że typa przypadkowo zobaczyłem, a jak wy, jak wy widzieliście, to napiszcie, czy widzieliście go. A jak wy go widzieliście, to... To mi się nie przewidziało. Ale strefa mi się idealna zrobiła. Nie wiem, co to robi, szczerze powiedziawszy. Ty, to jest dobre. Ty, dobre to jest. Dobra. Się pozb- A to mogłem za te potki wziąć. Albo dobra, niech będzie. <sighs> Dobra. Mamy skrzynkę. Zobaczymy, na którym miejscu zakończymy z takimi broniami. To pięćdziesiąt pięć jesteśmy już. Gdzieś tam się tuką. Gdzieś tam się nawalają. Tylko gdzie? Gdzie oni się nawalali? Kurde no. Gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Pięknie. Dobra, ja nie będę tak tego używał. Gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu. Tam jest... Oła, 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 oła. Chodź tu. Dobra, to działko trzeba zlikwidować. Au. Ej, ile ich tu jest? Ja już zwiewam stąd, na razie. Au. Ile ich tu było? Co tutaj się wydarzyło? Tu ktoś się wysypał. Dobra, to jest te dwa grzybki. Tu ktoś lata. Tu są T T. Dobra. Rozumieć już. Tak.
To ja uciekam stąd. To ja się wrąbałem. Widzowie, to jest problem. Jest problem. Dobra. Tu mnie nie... Tu mnie milo chyba niewidziane. Tu mnie mile niewidziane. To idziemy dalej. Chcę wszystkie bronie przeładować. Tam się tłuką. Tam też. Wszędzie się tłuką. Fajnie, jeszcze to baba podpaliła. Ale typa to ja nie znajdę już, nie? Ale takich to... Takich ludzi to ja znajdę, ale... Tu jest typo. Leży jakiś nieznajomy pan. Co to jest? O ty, skąd? To chyba nie, to nie jest bot. To jest gracz. Leży. Kurde, ta kamera mnie już denerwuje. Co to jest? Wow. Dobra, biorę ten. Idziemy dalej. O, mi ktoś chciał teraz gierkę. Ale jest git. O, ale on ma lepszą broń za to. Ale to już wolę... W sumie nie wiem. Czekajcie. To jak wali? A to wali, dobra, to weźmiemy to. Nie wiem, czy dobrze teraz zrobiłem, ale dobra. Jest typ jakiś się kręci gdzieś. Leży! Pięknie! Dobra, top. O, gdzieś tam jest skarb. Co, co mi pokazywał? Gdzieś tam, ale co gdzieś tam? Ej. Tam mi coś podpowiada. Gdzieś. Jakieś skarby są. Gdzie? To jest dobre pytanie. Gdzie? Są, będą grzybki? Są i grzybki, pięknie. Cztery aż. Super. Podoba mi się to. Jest, jesteśmy w top dwadzieścia osiem. Top trzydzieści nawet. Dobra, ładnie. Ciekawe, po ile to bije. No, gdzie mnie to chce zaprowadzić? Gdzieś. Kurde, tą barierkę rozwal.
Jesteś. Bożeż. Ty co jeża mać. No dobrze, no. dwudzieste czwarte miejsce, no. Ile, ile mu zostało H P? Wróć. Ale dostał ładnie teraz. Ale dostał. Dobra, lecimy do kolejnej gierki. Kolejna gierka, już czas, już czas, już czas. Kolejną gierkę już zacząć czas. No miałem dobre bronie, tylko czemu ja go z tego zaatakowałem? No ale dobra. Bywa i tak. Dostanie zaraz kolejną lepę pewnie. Może nie. Może nie będzie aż tak źle. Lecimy i zobaczymy, jak teraz będzie. Może teraz uda się troszeczkę lepiej to zrobić. Ale to wszystko wiadomo. O, karkołomne koleje. Znowu bezpiecznie zagramy. Bo wiecie, jak się kończy granie na przypale. Wiecie, jak się kończą takie gry na przypale. A my tak nie chcemy. My chcemy grać bezpiecznie. A jakbym go zaatakował z pompy, bym, był go, bym, bym go miał możliwe. Że miałem szarą, to też trochę taki problem. Ale dałoby radę jakoś. Tylko trzeba mieć też refleks dobry. A ja go nie mam. Raczej. A wy jeśli nie zasubskrybowaliście, ani nie załapkowaliście kanału i tego filmu, to i nie podaliście go dalej, to warto to zrobić. Warto zasubskrybować, warto zalajkować, bo mi dajecie wtedy dobrą motywację do tego, a my lecimy na tę samą... Albo zmienimy teraz, czekajcie. Mm. Zostawiamy taką, jaką jest. Ta miejscówka. To była dobra miejscówa. Na to. Wybijamy się i lecimy. Lecimy zawsze tam. No. Jesteśmy. No i też wbijajcie do e, tego, do opisu na Instagrama, bo tam warto. To jest coś po sobie zostawię, to skrzynka. Znaczy ja ją chcę na samym początku, jak nie dostanę dobrej pompy. To lipa też będzie, straszna. To jest skrzynka gdzieś.
Ha, skrzynki nie ma, nic nie ma. A gdzie to jest? Pusto. Idziemy na dół zobaczyć. Dobra, nic tu nie ma, tu jest typo gdzieś, się kręcą. Chyba że to są te takie żmijady. Leży. Pięknie. Jeden kill jest. Ja w sumie miałem trzy kille w tamtej grze. Chyba. Nie pamiętam. Tam się nawalają. A zanim ja tam dojdę, to się już wybiją. Raczej. Więc weźmiemy sobie tą skrzynkę, jak nic, nic tu jeszcze nikt jej nie wziął. No ale nie baguj się. Ojej, plecy, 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 plecy. To jest ten, to jest ten gość, to jest ten gość, to jest ten gość. To jest ten gość. Jego mać. Kurde. Jak ja nie lubię tej miejscówki już. Już mnie denerwuje. Kurde, warto mnie atakować? Tu jakiś. Typ, jeszcze plecy mam. Cudownie. No i leżę, no. Jezu. Wszyscy się na mnie uwzięli. Zamiast mnie ratować, to się wszyscy na mnie uwzięli. Denerwuje już mnie ta gra. No i... <laughs> Ale go zaatakował. Ale go zaatakował gość. Ale się musiał zdenerwować teraz. Ja pierniczę. Ładnie to wyszło temu gościowi, bardzo ładnie. Normalnie top. Ale lecimy dalej. Lecim. Teraz sobie polecimy na inną miejscówkę. Na starożytne slajdy czy jakoś tak. Starożytne slajdy, no, wiedziałem. No tamta gra nie poszła nam, nam po myśli, jakbyśmy chcieli. Boty mnie chciały położyć, a położył mnie jakiś typ nieznajomy. Gościu, chodź tu. No, ja myślę. Lecimy po przypał teraz. <laughs> O, albo udowodnię, że jestem dobrym graczem i polecimy na pierwszą lepszą miejscówkę. Udowodnię wam, że jestem słaby. <laughs> Dobra, lecimy i zobaczymy, co to będzie. Ostatnia gierka, ostatnia gierka na przypale zawsze musi być. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Tomcio gra na przypał, więc to się trochę nie dzieje. No ale dobra. To nie ryzykuje, nie pije szampana i tyle. Się mówi. No, trochę niżej zejść. Jakieś fajne budyneczki są, choinka jest. Super fajnie. Skrzynki obok niej, zaraz się wszyscy zlecą. Skrzynka jest. A już jakiś tam wylądował. Fajnie, że już jestem bez broni. Dlatego szybko stamtąd uciekam. Nie wiem, gdzie wyleciałem. Dobra. Mam broń. Jestem na razie jeszcze bezpieczny jakoś. Jeszcze, ale mam golda. Super. Idzie przede mną jakiś typo. Mam... Nie ma tu chyba tych złodziei. Dobra. Jest coś fajnego? Teoretycznie nie ma, ale dobra. Mam wszystkie takie same bronie, ale okej. Biorę jedną szarą. O Jezu, no... O! To jest ciekawie. Ty typie, typie, nie pomyliło ci się coś? No, ładnie. Poszło po mojej myśli teraz. Tu jest. Dobrze, dostał ładnie. Trzeba się szybko napić. Trochę teraz robię błąd ryzykowny, dlatego się patrzę w lewo i prawo. Dwa kile są. Dobra, bierzemy pompę. I co, już nie ma tych, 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 tych droników. Śmiesznych. Dobra. Prezent jest. Podoba mi się on. Może będzie coś dobrego. Tego pewnie nie skorzystam. O, skorzystam jednak. Dobra, ale to proszę mi wywalić, to zagramy sobie na trzy pompy. Tak. Może będą lepsze. Lepsze.
Oj, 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 komuś się nudzi. Komuś się nudzi. Jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem, nie widzę gdzie. Tu jest skrzynka, tak by the way. Ale tu jest typo. Dostał za trzydzieści dwa. Lub trzydzieści cztery, ale zwiał. Dobra, to już nie moja sprawa. Niech ktoś inny się tym zajmie. Tu jest jeszcze typo. Wyjeżdżaj. Kurde, była tu skrzynka. Uciekła mi? Buguje się to wszystko. Coś. Dobra, lecimy dalej. Tu jest dron chyba. To jest pójść. Gdzie on jest? A tu była skrzynka. O. Mogłoby mi się to przydać. Kurde, szkoda, że się budować nie można. Wziąłem taki tryb. Tu gdzieś typo. Nie wiem gdzie. Nie wiem, czy to jest bot, czy to jest maszyna. Czy co to jest? Czy to jest człowiek? Ale chyba to jest ma maszyna, to jest bot. Wszystko wiem. Dobra. To na razie spokój, cisza. Gdzie jest nade mną dron? Tu jest kolejna skrzyneczka. Okej. To na razie dwa kile, to jest git. Dobra. Czy ja mam bronię na zwycięstwo? Pewnie, że nie. Tu lata. Ej, bo tu już strefa idzie. Ja pierdykam. Strefa nadchodzi. Ej, bo mogę zginąć przez jakąś głupią swoją, swój głupi błąd. A ja nie chcę z takie błędy ginąć. Najwyżej, najwyżej to się wytnie. Hehe. Ale lecimy. Trochę za dużo na tej miejscówce spędziłem czasu. Ale okej. Dobra, wymienimy sobie autko. Tu się nawalają. Trzeba skorzystać.
Tu pociąg jedzie. Ty, żebym ja się znowu, znowu nie nadział, wiecie na co. Wiedziałem, że tutaj pojedzie. Wiedziałem. Chodź tu. Tak. Kurde, odjechał mi. Czy on wysiadł? Wysiadł. Siedzi tam. Idę po ciebie. Nie uciekniesz mi, cwaniaczku. Za żadne trupy. Za żadne grzechy. Ty będziesz mój, albo on, albo on mój. Dobra, nieważne. Będę go wykończyć. Au. Au. No i mówiłem, że on będzie mój. Dobra, e, znaczy, że no wiadomo o co chodzi. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale. Trzy gierki, jedna na przypale. Oczywiście źle się skończyła, że tego gościa dojechałem. Dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcineczka. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że to są filmy codziennie o godzinie siedemnastej. Eluwa!